Dowiozłem 147% zamówienia. Tak? To możliwe dzięki współpracy ze mną i moją agencją marketingową. A mowa o kampanii reklamowej dla Polskiej Organizacji Turystycznej promującej narodowy portal turystyczny polska.travel, na który Was też zapraszam. Dokładniej chodziło o zrealizowanie kampanii radiowej o zasięgu ponadregionalnym, obejmującej zasięgiem 8 największych miast w 8 województwach. 147% zamówienia oznacza, że klient otrzymał niemal o połowę więcej spotów niż zamówił. Taki wynik udało się uzyskać dzięki moim wyrobionym kontaktom, ale także dzięki skutecznym negocjacjom. No i nie ukrywajmy, słynę z tego, że współpracując ze mną, klienci zawsze otrzymują wartości dodane. Oszacowanie, kalkulacja, kreacja, wyprodukowanie i realizacja. Właśnie w tylu punktach zrealizowałem kampanię, której spot możecie usłyszeć już teraz.
Zimą nad morze? Czemu nie? Każdy kierunek może być atrakcyjny. Miliony znaków, wskazówek drogowych i informacji. Wszystkie zmieściliśmy w jednym miejscu. Polska.travel. Narodowy portal turystyczny. Wejdź i przekonaj się, że Polska to więcej niż myślisz. Zaprasza Polska Organizacja Turystyczna.